Przemek, dołącz do nas.
Dobra, dołączam.
Nie no, nieźle schowali tą ciężarówkę jednak.
Możliwe, że jej nawet tutaj nie ma.
Może ich nie w ogóle jest.
Możliwe.
Rejro, zmień teren poszukiwań.
Okej, okej.
Poszukaj inne.
Dobra.
Strzały.
Strzał.
Strzały, Donchi dołącz. Donchi dołącz.
Ale to nie do nas chyba, ani do was.
Donchi dołącz.
Kurwa, te pociski nawet koło nas nie zlecą. Ale... Rejro, sprawdź miejscowość Lakka.
Sprawdziłem, tam nie mam nic na radarze.
A na granicach mapa? Gdzie ten okręt?
Dobra, Przemek dołączył.
Nie jesteśmy, tylko troszkę obok.
Strzał był mniej więcej z lasku na wschód. Przemieszczamy się ogółem w kierunku offroada pierwszego. Postaramy się go może przejąć nawet, bo by nam ułatwił zadanie. Dobra, panowie. Ruchy, ruchy, ruchy. Strzały do...
No to żeście się tak ruszyli, że pobiegliście na moją pozycję, a nie za sobą.
No.
Do sowy biegnijcie, nie zostawiajcie go samego, kurwa. Zaraz go zastrzelam.
Offroad w garażu, dwóch ludzi obok niego stoi.
Przyjąłem.
Tylko w garażu są schowani, nie? No, polecam tam granat wrzucić.
Przyjąłem, to wrzucimy im parę granatów.
Donchi, Godziu, przebiegajcie.
Cichy tryb.
Ja zmieniłem, sorry.
Drugi offroad jest jakiś ten na off 2 mniej więcej. Na którymś z tych placyków.
Channel timed out.
Donci. Donci, ja to stracił.
Panowie, to końcie, końcie powoli.
Tak, on tam dalej stoi i strzela do mnie. On jest zapełniony, nie? Więc na niego trzeba uważać.
Jak jest zapełniony, to co to znaczy?
W sensie, że jest zajęty przez wroga. I strzela.
User entered your channel.
Eksplozja.
To nie ja.
100 metrów.
Potwierdzam. Uważajcie na kontakty w budynkach.
Sowa, wyście szli tym lasem cały czas, czy gdzie?
Tak, lasem szliśmy.
Dobra.
Wzdłuż budynku.
Przema, ty gdzie jesteś?
Pobiegłem dalej, czekaj, na lewo cię, o właśnie. Gibam się.
Na punkcie infantry jest ktoś.
Mówi STH.
Nadal. Jakiś gość stoi na środku pola.
Znaczy niki, ale STH.
I się patrzy głupio.
Ej, Przemek.
No.
Wy się przemieśćcie na punkt infantry. My się zajmiemy offroadem.
Że... To czekaj, niech Godziu pójdzie do ciebie. Godziu, przejdź do Sowy, tam na prawo, a Donci za mną.
Ja tu już mam Zinora, biorę.
Sowa, przechodzę do was.
Ale on ma AT.
Tam niedaleko jest pusty pojazd jakiś. Nadal. Bo widzę go na radarze.
User in your channel timed out.
Donci.
Ruchy, panowie. Po cichu.
Ej, daj stop może, co? Donci, słyszysz mnie?
Don ci nie jest, bo...
Nie wiem, właśnie kogoś waliło z TS-a chyba.
User entered your channel.
Dobra, wróć.
Dobra, Don ci wróci.
A, Donci, szkoda, dobra.
Dobra, panowie, ruchy. Jesteśmy bardzo blisko. Uwaga, teraz. Kto zmieniał tryb?
Wydaje mi się, że ktoś z wrogów na wschodzie. Ostrzał mnie! Ostrzał do mnie!
User in your channel timed out.
Przyjąłem, chowaj się.
Ostrzał z południa, z południowego wschodu. Gdzieś tak jak punkt infantry. Rejro, widzisz?
Powtórz.
Biegam. Dobra, nieważne.
User entered your channel.
Zeskanuj, czy ktoś jest koło magazynu, markera tego z wielkich liter.
Patrzę.
Poza mną. Jestem na północny zachód od niego.
Nie widzę. Ale jeszcze zaraz spróbuję od drugiej strony podejść.
Mam ciężarówkę, mam ciężarówkę, mam ciężarówkę. Ciężarówka jest w garażu.
Jak ją wepchnąć do garażu?
Nie wiem.
Widzę budynek z otwartymi drzwiami przede mną.
Uwaga panowie, uwaga, oni tu są.
Ciężarówkę widzę.
Magazyn pusty.
Wiemy.
Dzięki, Rejro.
Mamy offroada z półcelu.
Gdzie wy jesteście?
Ej, widzę ciężarówkę.
Pod tobą, Rejro, pod tobą jest ciężarówka w tym.
Okej, okej.
Uwaga na kontakty w budynkach. Ogień, uwaga. Czy tu nasi strzelają?
Raczej nie.
Coś do mnie strzelało przed chwilą.
Offroad.
Tak, offroad.
Ej, jeśli ja teraz podbiegnę do ciężarówki i ją wypierdolę w kosmos, to wygramy?
Przegramy. Mamy ją przejąć, nie wysadzić.
Dostałem, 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 uwaga.
Skąd?
Gdzieś północ, południowy wschód.
Widzę kontakt w budynku.
Eliminuj.
Niestety nie mam możliwości, uciekł mi. Mogę za nim biec.
Offroady zmieniły pozycję, uwaga. Znaczy ten uzbrojony.
Goni go, gościu nie będzie wiedział, że go goni.
Ej, zabiłem jednego, czy to był nasz?
Nie nasz, nikogo naszego nie zabiłem.
Oznaczam nową pozycję offroada.
No tu był koleś, zabiłem Amerykańca.
Przyjąłem.
Pozycja oznaczona.
Dobra.
Weź radio. Weź radio do plecaka.
Off 2. Stoi i kampi na drogę na północ.
Dobra, zabiłem Kuliego.
Przyjąłem, przyjąłem, przyjąłem.
Radio.
Podnieś radio, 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 szybko radio.
Dobra, spróbuję.
Medyk, medyk.
Swój, swój, swój.
Czy ktoś z naszych prowadzi ostrzał z RKM-a?
Medyk, medyk.
Nie, zginął Godziu.
Przyjąłem.
Wyszli z uzbrojonego offroada.
Zmieniamy radio?
User left your channel.
Donci, zgłoś się. Donci. Donci też palog.
Co, zmieniamy radio? Dobra, zmiana radia, zmiana radia. Halo, halo.
Halo, halo, ktoś mnie słyszy na nowym radiu?
Test radia?
Tylko ty zostałeś?
Nie, tutaj jeszcze jedna, dwie osoby.
Zmienili radio.
A, dobra, dobra.
Zmienili radio. Oni też.
Dobra, dobra. Ktoś jeszcze żyje od nas? Tylko Zinor i Przemro.
Bądź
Dodgy i Godziu nie żyją.
Sowa też.
A Sowa?
Sowa żyje.
Gdzie?
Obok mnie jest. Jest pięć osób. No.
No to niech zmieni radio.
User left your channel.
Zabiliście ich ATK?
Nie wiem. Quilly zginął i ktoś jeszcze od nich, ale żyje na pewno te trzy osoby. Nasz atak nie żyje. Wiem, że są w budynkach, ale nie mam pojęcia gdzie.
Widziałem ich, widziałem ich, widziałem ich. Jedną osobę. Biegła przy offroadzie numer 2. Offroad numer 2 przebiegała przez ulicę.
Ktoś jeszcze żyje? Sowa widzę, że żyje, ale nie mam z nim kontaktu.
No i Zinor. Przemro, Sowa i Zinor żyją cię na ziemi.
Zinora nie ma chyba już.
Aha. No to Przemro i Sowa tylko zostaliście.
Zmiana radia. Okej.
Dobra. Zmiana. Jestem.
Dobra.
Ktoś od was biegnie? Przy lesie?
Ja przebiegałem.
A, dobra, dobra.
Tak. Ja tam jestem.
Dobra, to uważaj na tą drogę, do której będziesz podchodził.
A co, na lewo ode mnie?
User left your channel.
Tak, na lewo było parę kontaktów. Znaczy, dwa kontakty widziałem.
Ale drodze czy uliczce? Bo patrzę na uliczkę.
Droga, droga, główna droga.
Przyjąłem. Jesteś w stanie mnie pilotować?
Jasne, tylko daj mi chwilę. Zawisę sobie tak, żeby mnie nie zdjęli. Przynajmniej spróbuję.
Dobra, jestem w budynku koło skrzyżowania.
Tylko ja nie wiem, gdzie jest ten. Ciężarówka. O, strzelają.
User joined your channel.
Słyszę, że frajer jest blisko, ale nie mam pojęcia, gdzie może być dokładnie.
Gdzieś obok ciebie mówisz?
A no, na południowy wschód ode mnie. Jestem na rożnym budynku koło tego skrzyżowania.
Dobra, spotuję.
User joined your channel.
Nie, nie widzę go. Czekaj.
Kurwa, 10 minut.
User joined your channel. User left your channel.
A, zginę pewnie.
Ty idziesz główną drogą, tak?
Tak, ja jestem na rogu.
Dobra.
Strzały blisko mnie.
Do mnie, do mnie. Kurczę, nie jestem pewien, skąd do mnie strzela.
Słyszę ich cholernie blisko, ale nie gdzie.
A, widzę go, widzę go, widzę go. To Atek. Gdzie jesteś?
Ale komórka. Pod tobą, jak już patrzysz się prawie na mnie, na lewo cię. Pod tobą dokładnie.
Kurczę, nie wiem, gdzie jesteś dokładnie. Ale słuchaj, jak jest ten zakręt w stronę oceanu, nie? Jak jest główna droga, to jest takie zakrzywienie. O!
Widzę go. Jest, czekaj, wchodzę do budynku.
Wow, dostałem.
A!
Znalazłeś go?
No to koniec, co? Koniec chyba, nie?
A co, już wszyscy?
A nie, jeszcze nie.
Koniec.
Tak, koniec.
Jeszcze Rejro żyje, nie?
To detonujcie ten.
Ale to jest tyle.
No detonujcie.
Ale co, ale co? To już nie! A ja? No czekajcie, no! Jeszcze miałem szansę uciec.
W ogóle arma się ścięła.
To mi też.
Ale jak widzę.
I ręce latają dziwnie. <laughs>